Uwaga, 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 jeszcze raz uwaga. Chciałem ogłosić dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, którą chcę ogłosić, jest taka, że w tym odcinku nie będę mówić postaciami z tej gry. Powód tego jest taki,
Niedobrze.
Zaczekaj tu, może znajdę inną drogę.
że po akcji z poprzedniego odcinka wolałbym w tym odcinku tego nie robić. Jak chodzi o to, czy będę jeszcze w serii Uncharted 2 Pośród złodziei na PS4 mówić postaciami z gry, tego nie wiem. Jak chodzi o to, czy będę w kolejnych Uncharted, które będę nagrywać, mówić głosem postaci, tego też nie wiem. Ale wiem, że w tym odcinku tego robić nie będę. A jak będzie w kolejnym odcinku, czy ogólnie w tej serii, czy ogólnie po prostu w trakcie nagrywania Uncharted, bo to nie jest drugie i ostatnie Uncharted, które będę nagrywać. Nie wiem, jak to będzie, ale wiem, że jak chodzi o ten odcinek, to mówić postaciami nie będę. Tak jak mówiłem, powód tego jest taki, że po akcji z poprzedniego odcinka wolałbym tego nie robić. Drugie ogłoszenie jest takie, że następny odcinek na moim kanale będzie z nowej serii. Nie zdradzę wam nazwy serii, ani tego, co będzie w tej nowej serii się działo. Nie zdradzę wam też, z jakiej gry będzie ta seria. Jedyne, co wam zdradzę, to to, że ta seria będzie z gry, która już jest na moim kanale. Tyle wam zdradzę. Tak. To tyle z informacji. Przejdźmy do przywitania. Siema, jestem Szczypior384 i witam w kolejnym odcinku na moim kanale i w czwartym odcinku z Uncharted 2 Pośród złodziei na PS4. Poprzedni odcinek zakończyliśmy w tym miejscu, no i w tym rozpoczynamy ten, no i co? No i co? Róbmy to, co tam mamy robić, no. Nie potrzebuję wskazówki, podejdźmy do tych drzwi, trójkąt. Okej, nic się nie dzieje. Jeszcze raz trójkąt, też nic się nie dzieje, ostatni raz trójkąt. Ale teraz już nie mogę, nie, jednak mogę, dobra. A teraz się nie uda, to kombinujemy inny sposób na wyjście. Okej, nie udało się. Mogę jeszcze raz? Mogę, ale już nie będziemy próbować, bo jak za trzecim razem się nie udało, to się nie uda. Dobra. Trzeba wykombinować, którędy to iść. Nie potrzebuję wskazówki, gro. Jak film się spodoba, to łapka w górę mile widziana. Pod filmem, jak się spodoba film. Jak chodzi o osoby, które nie subskrybują mego kanału, to bardzo gorąco, serdecznie, cieplutko im polecam To bardzo gorąco, cieplutko i serdecznie polecam im zasubskrybować ten kanał. Najlepiej z dzwoneczkiem, bo jak masz dzwoneczek, to wtedy przychodzi ci powiadomienie, jak ja prześlę film i nie musisz sprawdzać, wchodzę na mój kanał, czy jakiś nowy film się pojawił, a dlatego, że jeśli się pojawił, to masz powiadomienie. A to oznacza, że wystarczy, że włączysz swój telefon, tablet, komputer, czy jakiekolwiek inne urządzenie, na którym masz YouTube'a. No i jeśli będziesz mieć powiadomienie, że wrzuciłem film, no to możesz chociażby przez powiadomienie wejść na ten film i go obejrzeć, a jeśli żadnego powiadomienia nie będzie, to znaczy, że żadnego nowego filmu na moim kanale nie ma i nie ma co wchodzić na kanał, patrzeć, czy coś jest, no bo wiadomo, że nie ma, bo przyszło mi powiadomienie, więc opłaca się z dzwoneczkiem mnie subskrybować. No. Tak? No, którędy to trzeba iść? Trzeba, już chyba wiem. Już chyba wiem, którędy trzeba iść. Więc no. Ta. Teraz tak. Okej. Dobra. Idziemy sobie teraz tak i... Teraz idziemy sobie tak o po tym. O, tak będziemy się huśtać w tych wysących rurkach. Teraz tam musimy doskoczyć. No i teraz musieliśmy tutaj doskoczyć i nam się to udało. Teraz musimy przejść po tej desce. A ten dach o tutaj. Dobra. Więc idziemy. Okej, teraz trzeba tutaj skoczyć. I tutaj na ten taki, no nie ma jak to nazwać, na ten szyld. Dobra, mamy strzelaninę. O kurde, zapomniałem, że mam rewolwer, jest jeden strzał w typa. Dobra, granat, to będzie chyba moja śmierć. Ta, moja śmierć. Ale przynajmniej ammo do rewolwera mi się ten... Do rewolwera mi się ten, że tak powiem, zrobi tak jak było jeszcze zanim zacząłem strzelać. Mam 6, dobra. Okej. I
Są gdzieś tutaj!
wiedzą, że jesteśmy gdzieś tutaj, ta? No dobra.
Strzelić w zamek!
I dobra, mamy Chloe. Pomożemy jej. Dobra, trafiony. Pomagam ci, okej, dobra. Dobra. Teraz jeszcze jeden typo. Dobra.
Już ci pomagam. Dobra. Zabity. Granat. Dobra. Kurde, wszedł ten typo. Dobra. Zabity, okej. Kurde, kolejni. No wychyl się. Wiem, że tu jesteś, no. Dobra. Okej, kolejny granat. O, jeszcze więcej granatów. Okej, mam 4 granaty, więc fajnie, okej. Dobra. Strzał poszedł. O, dobra, tu jest jeszcze. Kurde, mi się skończyło mi się już do rewolwera. Więc wezmę sobie, nie wiem, ten pistolet. Niby rewolwer jest lepszy niż ten pistolet, ale w przypadku, kiedy rewolwer ma 0 amunicji, a ten pistolet jest gorszy od rewolwera, nie ma 0 amunicji, to wtedy ten pistolet jest lepszy. Więc no, dobra. Okej, zabity. Jeszcze ten tutaj tylko, dobra, okej i... Dobra, zabity. Kurde, kolejny, no ile ich tutaj jest? Dobra, też zabity. Dobra. Mamy taką drabinkę, okej, przytrzymaj, dobra. Kle, podsadzę się. Kle, podsadzę cię. No. Wejdź tam na samą górę i...
Szkoda, że musisz siedzieć na takim cudzie.
No, szkoda, bo taki brudny, zardzewiały, no ale cóż, jak trzeba, to trzeba.
Proszę, nie mów, że nigdy nic dla ciebie nie zrobiłam.
Dobra. Okej. Dobra. Podniosę samo, trzeba, bo ja... Nie, ja wolę fala, ja wolę fala. Dobra. No i co teraz, Kle? Do budynku, ta? No dobra. Chodźmy, okej, tu coś się pali, ale... Się tym nie przejmujemy, okej, rozwalamy te dyski, no i idziemy dalej. Okej. Okej, tu będzie trzeba teraz ten...
Chodź, tędy.
Przytrzymać trójkąt. No i co? No, przełaźcie, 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 no.
Dobra.
No przełaźcie.
Każdej chwili!
Nie chcę złapać wiatru.
Jakże rycerskie.
Rycerze nie wymarli, trzeba tylko poprosić.
Nie chcę nie mówić Chloe, ale rycerze byli w średniowieczu jakby. Tak widzowie, ja wiem, o co chodzi Kle z rycerzami i mówiąc też nie ma na myśli człowieka w zbroi, o, jest nowy rozdział, rozdział 6, ciężkie czasy, nie ma na myśli człowieka w zbroi, który walczy dla swojego króla, tylko o takiego, że mówi się, że rycerze są odważni i tak dalej, no to i chodzi o takiego rycerza, że o człowieka, który pomoże, jest odważny i tak dalej, że po prostu ma zachowanie rycerza, a nie, że jest rycerzem jakby. Ja wiem, że Kle chodziło o to, ale tak chciałem taki mini żart zrobić.
Nie podoba mi się to.
Nie?
Nie wiem, może powinniśmy dostać się do hotelu inną drogą i ominąć całą tę ekipę. Sorry, oprócz tego granatu masz jeszcze jakiś plan?
Tak, mam. Zajdę ich z boku i zepsuję im imprezkę.
Nie zapomniałaś o kimś?
No cóż, to twoje zadanie, słonko. Musisz się nim zająć. Ale zrób to po cichu.
Po cichu.
Aha.
Jesteś pewna?
Trudne czasy, prawda?
No trudne, no ma rację, no trudne czasy, ma rację, więc zostawcie za te trudne czasy, że my musimy w nich być, łapkę w górę.
Co to znaczy?
Dobra, ja mam iść tędy. Tak, okej, dobra, to jest gościu z RPG. Najpierw trzeba wyjaśnić tego tu. Okej, dobra. Teraz tak, tu sobie wskoczymy. I się uda, to go fajnie zrzucimy, dobra. Tego RPG sobie wezmę. Dobra. Okej, ona chyba właśnie rzuciła granat, tak, rzuciła granat. No i okej, zaczynamy. Kurde, co mi z dwóch RPG. W tej sytuacji RPG chyba mało mi da. Przynajmniej na razie, więc na razie będę pistoletu używać. Dobra. Strzelamy, strzelamy. Który tutaj jest? Dobrze, mam 4 granaty, może one coś pomogą. Dobra, już 3, bo jednego rzuciłem. Kurde, oni do mnie też rzucają granaty. Trafili czy nie? Czy chyba sam. Tak, dobra, nie weszło do środka. Dobra. Ale strzela, no kurde, teraz już leciał do środka i go widzę, dobra. Okej. Dobra, okej, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy. Kurde, no przydałby się coś lepszego niż pistolet. Mam coś lepszego niż pistolet, czyli RPG, ale w tej sytuacji czy RPG tak dużo mi da, to w sumie nie wiem, no kurde, co oni tak tymi granatami rzucają? Dobra, spróbuję coś zrobić RPG, ale poczekajcie, najpierw zabiję tego. Dobra, teraz spróbujmy coś z RPG zrobić. Nie wiem, powiedzmy, że jakoś nie wiem, no nie wiem, powiedzmy, że w tamtego typa strzelę. Kurde, ale mam cela. No kurde, oni tak granatami rzucają, no. Dobra, zostało mi jedno ammo, więc mam tylko jedną szansę, żeby coś tym RPG zrobić. Może zaraz się uda, fajnie by było. Dobra. Teraz! Okej, teraz im coś zrobiłem. Szkoda, że tak nie mogło być. W przypadku jakby... No, że szkoda, że po prostu mi się to udało na tym drugim ammo dopiero, a nie na tym pierwszym. Bo gdyby się udało na tym pierwszym i na tym drugim, co się udało, to wtedy byłoby dwa udane, tak to jest jedno na dwa udane. Dobra, wrzucam te RPG, bo potem RPG to ma zero amunicji i strzelamy. Z AK-47, ta? Ta to jest AK-47, dobra. Strzelam.
No przecież mam granaty. Dobra, rzucamy. O, to może być dobre. Okej, rzucanie granatami idzie mi lepsze niż... Idzie mi lepiej niż strzelanie z RPG, na to wychodzi. O dobra, mam fala. Dobra. Tak jak mówiłem, właśnie udowodniłem, że strzelanie że rzucanie granatów idzie mi lepiej niż strzelanie z RPG.
Uciekaj!
No kurde, że tak tymi granatami rzucają, no.
Zawsze bawili się w
Dobra, jak wyrzucacie, to ja też, proszę. Kurde, tak trochę kiepsko trafiłem. Czy może kiepsko rzuciłem, co ja mówię. Dobra, pomagam ci Chloe z nim, dobra, okej, zrobiony. Tutaj idą kolejni. Okej, nimi też się zajmiemy. I co to wszyscy? Bo tam idą, dobra, mam granaty jakoś to. Jakoś spróbuję zrobić. Kurde, tak kiepsko chyba rzuciłem, a może to jakoś... Dobra, zadziałało to jakoś. Okej. Coś ten granat, co rzuciłem, zrobił. Kurde, nie mam amunicji. Nie za ciekawie, mam tylko trochę do tego fala. I nic poza tym, no dobra, jeszcze poza tym mam granatę, ale takiego czegoś, że strzelam, a nie rzucam. Dobra, zabity. No kurde, ich tu jest coraz więcej. Dlaczego oni tutaj przychodzą nowi ciągle, no? Czy mam pomysł? Dobra. Kurde, bo strzelają. Okej, mam trochę amunicji do pistoletu. Teraz ja z pistoletu postrzelam. No ile ich jeszcze tutaj jest? Ciągle ich tu przychodzi, zabiję parę, to przychodzi kolejne parę i tak w kółko, no. Dobra, no kurde, myślałem, że go trafię jeszcze zanim granatem rzuci, no. Dobra, kurde, jeszcze stamtąd idą, cze. Dobra. Spróbujmy go zrobić granatem. Okej, chyba mi to wyszło, ale żyje. Dobra, zrobimy tak. No kurde, bo on tam się schował. Dobra, do tego w takim razie, o, zginął, okej, dobra. Mam 11 amunicji, no kurde, gin, dobra, zabiłem go. Mam 5 ammo, nie za ciekawie jest. To wszyscy? Chyba ta. Dobra, wezmę sobie to AK-47. Jedno to też sobie wezmę. O, kolejne ammo do AK-47, już mam 28, teraz 47. Okej, mogę mieć fala, czyli będę mieć ammo. 60, dobra, biorę fala.
Cholera. Posiłki.
Gdzie posiłki? Trzeba. Aha, tam posiłki, dobra.
Cholera, wracaj!
Nie za ciekawie, wiecie. Spróbuję załatwić ich sposobem o nazwie granat. Może to jakoś wyjdzie. No dobra, coś tym granatem zrobiłem, chyba nawet dużo. A wręcz bardzo dużo, nie wiem, ciężko mi to ocenić, ale coś tam na pewno zrobiłem tym granatem. Dobra, no co, mam to do kliknięcia, aha, że z tyłu, dobra. To będzie mogło być za prosto, nie, jeszcze z tyłu muszą być.
Kurde, co ja w ogóle wyprawiam? Ja tak zacząłem sobie latać, kurde, jak ten jakiś, nie wiem kto, no. Jak jakiś ktoś, co ma coś ten. Jak ktoś, co ma tam te w głowie ten coś tam nie tak. Czemu latać jak człowiek, który ma w głowie coś nie tak? Znaczy w głowie. Zacząłem latać jak człowiek, który ma z głową coś nie tak, o. No kurde, no jak ja tu mam się z nimi rozprawić, jak tu strzelają do mnie z dwóch stron? Kurde, przydałoby się tak działko jakoś załatwić. Chyba mam już pomysł jak. Dobra, doleci granat czy nie? Chyba nie, a może doleci? Kurde, chyba nie doleciał. Kurde, nie doleciał. No to kurde, chciałem granatu. Trochę lipa, nie powiem. Dobra, robimy tak. Okej. Już mam pomysł. Jednak zrobię co innego niż miałem w planach zrobić. Bo miałem w planach takie coś, że po prostu załatwię tego, że tam do niego jakoś pójdę i zrobię to tak, żeby nie mógł do mnie strzelać i po prostu go, wiecie, załatwię. I będę mógł po prostu bez problemu strzelać sobie tylko tam i ten już nie będzie być dla mnie problemem, kurde, rozgadałem się, no. Dobra, że tam się zabić, bo to już nie ma sensu. Chodziło mi o to, że miałem taki plan, że po prostu dostanę się na ten samochód i załatwię tego człowieka, który jest za tą armatką i ta armatka nie będzie do mnie strzelać i będę mógł się na spokojnie zająć gośćmi, którzy idą z tej strony, ale to mam lepszy pomysł. Zrobię takie coś, że po prostu znaczy połowa planu jest taka sama, dlatego że w tym planie też bym się dostać do armatki i załatwić typa, który jest za nią, ale poza tym to ma strzelać po prostu normalnie do ludzi, którzy będą tam. I będzie to bez najmniejszego problemu, bo z tej strony nie będzie tej armatki, co do mnie strzela. Będę strzelać tej armatki jakby do tych ludzi. Że skorzystam z tej armatki strzelając do tych ludzi, o to mi chodzi. Dobra, się mnie zabiją, bo kurde zaś zrobiłem se te, no. No, zrobiłem se lipę, bo to trzeba na początku, kurde, zanim się tam rozejdą. Rzucić granata. Potem będzie czysto, to szybko dostać się tak bez śmierci do tego działka, zabić typa, który jest za tym działkiem i z działka strzelać do ludzi z tej strony. A poprzedni plan był taki, że będzie wszystko to samo, ale po prostu bez tego, że będę strzelać do tych ludzi z działka. No kurde, ile tutaj jest?
O rany. Ilu on ma żołnierzy?
Dobra, teraz mam, że stamtąd do mnie strzelają, dobra. Czaję. Kurde, dobra, zabity. Okej. Dobra. Teraz podjedziemy do tego działka. Okej, już jestem. Dobra, muszę tutaj strzelać, dobra. Okej. I dobra, i teraz robimy tak. Okej. Dobra, i hop. I po typie, dobra, teraz tak. To działko. I teraz działka. Dobra, lecimy, teraz mamy przewagę nad wami, typy. Dobra, tam jakieś idą, ale to dla mnie żaden problem. Nawet ten, co ma tarczę, jest dla mnie problemem. Mam działo. A on ma tarczę, która zaraz pęknie od tego działa. Więc nawet ten Aha, super, nie mam amunicji, więc nawet ten tarczownik jest dla mnie problemem. A przynajmniej myślałem, że nie jest. Kurde, chyba źle rzuciłem. Kurde, to nic nie dało. To był mój jedyny granat, to nie. Aha, dobra, umarł. Wszyscy? Chyba wszyscy.
Tak, to już ostatni.
Bez spokój, wiecie. Nie ma takiej muzyki, co jest w trakcie strzelanina, znaczy w trakcie strzelania. No i też tak jakby już tak jakoś spokojniej się zrobiło, no wiecie chyba, o co mi chodzi. Że ta muzyka tak uciekła, co właśnie w trakcie strzelanin.
Hej!
To jeszcze ten, poza tym
Co?
Chodź, zobacz, drabinka przeciwpożarowa.
zrobiło się takie coś, że ten, no...
Tak będzie chyba najlepiej. Podsadź mnie.
Jasne.
Ten. Inaczej, no bo jak się skończy strzelaninę, to tak jakoś, no... Tak jakoś, wiecie, tak jakoś tak od razu spokojnie się robi. Jeżeli nie ma tej muzyki, co właśnie jest w trakcie strzelanin, jest w trakcie trwania strzelaniny i kończy się jak ten, jak nie ma
Można wejść inaczej?
Nie stąd.
ten... No nie wiem, jak wam to wyjaśnić mam, no. Nie jestem w stanie wam tego wyjaśnić. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Po tym jak wam to wyjaśniłem, tak jak wam to wyjaśniłem, a jak nie, no to trudno, lepiej wam tego nie wyjaśnię, bo jakoś tak lepiej nie umiem. Jakoś jak to wam wyjaśniłem, jak wyjaśniłem, już lepiej mi to jakby nie pójdzie, no. Dobra. Krucaro... Aha, dobra, można też tak, ale to mi to dało się, tu wróciłem. Dobra, może inaczej, bo chyba wpadłem, jak wam to wyjaśnić. Po prostu muzyka, która jest w trakcie strzelaniny, przestała grać. No i tak po prostu jakoś tak się spokojniej zrobiło i to jest znak, że strzelanina się skończyła, no.
Dobra, wszedłem.
Klej, idziesz tam do mnie? Tak, idziesz, dobra. To chodź tu. No. No i teraz tutaj do środka, no. Dobra. O kurde.
O cholera.
No powiem, że nie za ciekawie jest, wiecie, widzę, nie za ciekawie jest trochę, nie za ciekawie, ale jakoś se poradzimy chyba, nie wiem.
Dobra, jeden martwy. Kurde, drugi jeszcze żyje. Dobra, też martwy.
Tędy.
Tego, no. No i do windy. Okej, jedziemy windą.
O! Cóż, to było nieprzyjemne.
Chyba trafili w generator. Pomóż mi.
No widzę, Nate, że masz siłę, że jesteś w stanie otworzyć drzwi od windy tak jakby no...
Nate, ruszaj!
Tak, że jesteś w stanie sam rozciągnąć jakby.
Niedobrze. Muszę naprawić zasilanie, żeby cię wydostać. Dasz sobie radę?
Tak. Szkoda, że nie wzięłam nic do czytania.
No szkoda, będzie się nudzić, ale poradzisz sobie jakoś. Rozumiesz coś jakby Nate tego, co tam pisze, bo tak średnio.
Wydaje mi się, że bezpiecznik jest na najwyższym piętrze. Zaczekaj, zajmę się tym.
Dobra.
Super. Wysiadł prąd i dziewczynę uwięziło. Na Boga miłego, jak za rogiem będą zombie.
No i to wychodzi, no i to wychodzi o to, że ten... Najlepiej z tymi zombiami chodziło o to, że jak masz jakiś film o apokalipsie zombie i ktoś w tym filmie jedzie windą, to ta winda zazwyczaj się zatrzymuje, a oni z tej windy jakoś wychodzą, no i tam jest zombie, no. Takie nawiązanie do filmów zombie jakby. Dobra, teraz tak. Idziemy. Dobra, teraz trzeba zrobić skok. Tak. Okej, dobra, mamy typy. Jakoś się z nimi poradzimy. Jakoś się z nimi poradzę. Dobra, kurde, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, chyba jednak nie, chyba jednak nie, chyba jednak nie. No i nie, ale ten typ też zginął. No dobra. Robimy sobie tak, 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 no i idziemy, dobra. Teraz tu. No i teraz skok. No i co, widzowie? Jedyne, co mogę teraz powiedzieć, no to to, żebyście zostawili łapkę w górę, jak film się spodobał. Jak chodzi o tego, jak chodzi o subskrybowanie mego kanału, no to ten. Jak chodzi o osoby, które nie subskrybują mego kanału, no to bardzo im polecam go zasubskrybować.
Co to było?
Kurde, tu jest jeszcze typo. No kurde, jeszcze żyje? No kurde, bo ja zaraz od niego zginę, dobra. Okej. Dobra, mam 3 granaty, fajnie, idziemy wyżej. Właśnie to, co mówiłem, no. Chodzi mi po prostu o to, że jak film się spodoba, to fajnie by było, gdyby łapka w górę została zostawiona, jak film się spodoba. No i I kurde, skąd do mnie strzelają, no. Inaczej, mi po prostu chodzi o to, że jak film się spodoba, to fajniej było, gdybyś zostawił łapkę w górę. Jak chodzi o osoby, które nie subskrybują kanału, no to przypominam, że bardzo byłoby fajnie i jakby bardzo polecam jakby serdecznie i tak dalej zasubskrybować mój kanał. Najlepiej z dzwoneczkiem, bo wtedy nie ominiecie żaden odcineczek. I już chyba wiem, co zrobiłem źle. Tutaj mam wejść. A, tam wyżej poszłem. Dobra, nie strzelać do mnie. Dobra, lecimy. O kurde, ammo mi się skończyło. Dobra, teraz tak shotgun. Kurde, jeszcze żyje, okej. Już nie żyje, spoko, dobra. Bierzemy sobie też ten pistolet. Okej, jest fajnie, mamy 4 granaty, no i co? Idziemy sobie, jest czat, no i... No i co? Jak mi się spodobał, to łapka w górę, znaczy, Boże, jak mi się spodoba, to łapka w górę, fajnie było, gdybyś, inaczej. Jak tobie, widzu, film się spodobał, to fajnie by było, gdybyś zostawił łapkę w górę, bo jak zostawisz łapkę w górę, no to widzę, że ktoś zostawił łapkę w górę, no i że tej osobie film się podoba, tak to tobie się podoba, nie zostawisz łapki, ja nie wiem, czy ci się podoba, czy nie, ale to ci się podoba, zostawisz łapkę, no i widzę, że ci się podoba, no i jest fajnie. Jak chodzi o osoby niesubskrybujące, no to bardzo im polecam z całego mojego wielkiego, gorącego, serdecznego serca. Nie zapomniałem zostawić mi suba. Najlepiej z dzwoneczkiem, bo wtedy cię nie ominie żaden odcineczek, jak masz jakby ten danego mi suba, że dasz mi suba, no. Trójkąt. I dobra.
O, Bogu dzięki.
Już prawie jesteśmy, chodź.
Okej. Chloe uratowana. Teraz trzeba jakoś się dostać jeszcze wyżej. Trzeba było, bo przecież ja tędy właśnie szłem, jakby ten, no jak ratowałem Chloe, nie? A teraz o którędy trzeba iść? Tak średnio ogarniam. Trzeba, bo tam Chloe chyba zaskoczyła tu. Dobra, nie zaskoczyła, ale poszła tutaj, przyszła tu, no. Dobra, no i co teraz? Co, to mam rozwalić? Chyba nie, bo to jest chyba metalowe, nie? No. No i co teraz, Chloe? No tam sobie tak stoisz, no i co z tym faktem mam zrobić? A dobra, tu drabina jest, okej, dobra. Przytrzymujemy, no i co? Chodź, Chloe, no. No chodź.
Poszła!
Coś za dobrze się bawisz, wiesz?
Dobra, Chloe, ty tam wchodź na górę. Rzuć mi drabinę. A ty oglądający ten film, jak film ci się spodoba, zostaw łapkę w górę. Osoba niesubskrybująca tego kanału, bardzo serdecznie, gorąco ci polecam zostawić mi suba. Najlepiej z dzwoneczkiem, bo wtedy wskoczę do basenu i się nie ominie żaden odcineczek!
<laughs> Hej, patrzcie! Marko!
Serio?
No chodź!
Nie.
Marko!
Polo!
Ryba bez wody!
Strasznie nieprofesjonalny jesteś.
No bo ja lubię być taki strasznie nieprofesjonalny i co? Przeszkadza ci to? Dobra widzowie, w tym miejscu, przy tym basenie zakończymy sobie ten odcinek. Tak, ten odcinek zakończymy sobie w tym miejscu. No i co, no, fajny chyba odcinek jest, nie wiem, mi się wydaje, że fajny. Jeśli ty, widzu, też tak uważasz, że fajny jest, to zostaw pod nim łapkę w górę. Osoba niesubskrybująca tego kanału, bardzo serdecznie, gorąco, cieplutko ci polecam zostawić mi suba, najlepiej z dzwoneczkiem, no bo wtedy, tak jak już w sumie tłumaczyłem wiele razy, nie ominiecie żaden odcineczek, więc co, ja będę właśnie w basenie, się z wami pożegnam, no i co, tak, to na tyle w tym odcinku, dzięki za oglądanie, tak jak mówiłem, a może nie mówiłem, wiem, że na pewno to mówiłem ogólnie na moim kanale, jakby na pewno w jakimś tam filmie, czy tam filmach, ale nie wiem, czy mówiłem w tym filmie, ale jak mówiłem, to będzie to dwa razy. Mam nadzieję, że film się spodobał. No i co? Tak jak mówiłem, to tyle. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Jeszcze raz mam nadzieję, że film się spodobał. No i co? Z mojej strony to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Przypominam, on będzie nie z Uncharted 2 Pośród złodziei na PS4, tylko właśnie z nowej serii. No i co? Tak jak już mówię, nie wiem który raz, ale któryś tam. To tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. No i co? Hejo!